A my już powracamy do naszej rozmowy. Rozmawiamy oczywiście o projekcie Zostań Gwiazdą Filmową. I teraz chciałabym, żebyśmy zwrócili uwagę na eliminacje. Jak one dokładnie będą wyglądać i w jakich miastach w Polsce się odbędą.
Y
Mam nadzieję, że Poznań też jest na liście, prawda?
Oczywiście, to znaczy chciałbym powiedzieć tak, że, że wszystko, co dotyczy tego programu, jest zbieżne z pewnym systemem, który, który decyduje o wyborze aktorów do normalnych filmów. To znaczy tak, my, ponieważ wiemy, jakie, do jakich ról i jakich osób mniej więcej szukamy, zgłaszają się ludzie z całej Polski i trzeba się zalogować na stronie, wysłać es em es a, wysłać swoje zdjęcie i kilka słów o sobie, żeby przedstawić się troszeczkę, prawda?
<laughs> Strona w w w kropka zostań gwiazdą kropka p l filmową kropka p l.
Z, zostań gwiazdą filmową kropka p l, w w w kropka zostań gwiazdą filmową kropka p l. I potem my wybieramy na podstawie zdjęć, na podstawie opisów, wybieramy sześćset czterdzieści osób z całej Polski. Czyli jeżeli zgłosi się na przykład dwadzieścia tysięcy osób z całej Polski, to my wybieramy sześćset czterdzieści osób, które wydaje nam się, że pasują nam do tych postaci, które, które, których szukamy i zapraszamy sto sześćdziesiąt osób na miasto. Wybraliśmy cztery miasta w Polsce: Gdańsk, Poznań, Kraków, Warszawa. I te sto sześćdziesiąt osób przychodzi, są zaproszeni, dzwonimy do nich, wysyłamy maile, są zaproszeni e, e, i e, odbywa się autoprezentacja. Każda z tych stu sześćdziesięciu osób w ciągu dwóch dni, e, w Poznaniu będziemy to robili w Bellevue, e, na, na rynku, e, każda z tych stu sześćdziesięciu osób, po osiemdziesiąt osób dziennie, e, robi autoprezentację, znaczy autopromocję, pokazuje się, czy robią spektakl, robią show, coś opowiadają, coś przedstawiają i tak dalej. To do nich zależy, jakim chcą się nam pokazać, prawda?
Czyli żaden temat nie jest z góry narzucony.
Wszystko jest, żeby... I tutaj jest jeden moment, kiedy jurorzy, przede wszystkim przewodniczący, czyli ja, kiedy decydujemy, jakie czterdzieści osób z tych stu sześćdziesięciu przechodzi do następnej tury. To jest jedyny moment, kiedy, kiedy jurorzy w pewnym sensie decydują. I te czterdzieści osób, które przejdą dalej, dostają od nas karteczki z zadaniami na improwizację, ale będą mogli się przygotować, tylko oczywiście nie dostają tekstu, ale dostają improwizację, na przykład kłótnia o zazdrość ze swoim chłopakiem i tak dalej. Ma się przygotować do tego, dostaje aktora do zaimprowizowania i trzeciego dnia, i trzeciego dnia przychodzą te czterdzieści osób i robią scenki aktorskie.
To wszystko trzeciego dnia.
Po zrobieniu tych scenek aktorskich, to jest pierwsza część dnia, następnego dnia w Kupcu Poznańskim o godzinie, od godziny siedemnastej te czterdzieści osób robią show dla publiczności, bo robimy, ponieważ aktorzy powinni mieć kontakt z publicznością, więc zapraszamy tutaj wszystkich i tutaj będą mogli zobaczyć naszych kandydatów, w pewnym sensie półfinalistów, którzy przyjdą do Kupca Poznańskiego i się zaprezentują w swoim show przed, przed publicznością.
O, super.
Na pewno zaproszą wielu swoich znajomych, żeby, prawda, owacjami i tak dalej. I te osoby, te filmy wszystkie są wprowadzane potem do, do internetu na, i zaczyna się głosowanie. To już od nas nie zależy, to już internauci będą głosowali, kogo, kogo uważają za, za, za świetnego, kogo za, uważają za, utalentowanego.
Kogo pokochają, kogo będą wybierać.
I potem, co jest bardzo ważne, liczba głosów wskazuje nam, kto przechodzi do finału. Cztery osoby z miasta przechodzą do finału, czyli po każdej, po jednej, po jednej osobie na rolę, czyli cztery osoby przechodzą do finału z Poznania, cztery osoby z Warszawy, cztery z Gdańska, cztery z Krakowa.
szesnaście osób.
Ja to zrobiłem w ten sposób dlatego, żeby, żeby nie powstała, prawda, sytuacja taka, że na przykład do finału przeszłyby tylko osoby z Warszawy, prawda? Bo mogła być e, e, taka sytuacja. Więc chodzi o to, że każde, każde cztery osoby z, z danego regionu i przez to również media z danego regionu będą walczyły o to, żeby walczyć o swoich, prawda? Róbmy wszystko, wy też tutaj będziecie kibicowali właśnie poznaniakom, tak?
My będziemy kibicować oczywiście poznaniakom. Teraz też mam takie pytanie, bo tutaj mówiliśmy o tym, że należy się od razu zgłaszać, aplikować właśnie online. A co w momencie, jeśli na przykład do Bellevue przyjdzie osoba zupełnie z zewnątrz, która jeszcze nie aplikowała, czy ona też będzie miała swoją szansę?
Nie.
Tutaj już nie.
Zasady, zasady są takie same dla wszystkich, żeby, bo je, jak jeszcze, tłuma-, jeszcze raz tłumaczę, my pierw robimy selekcję, jakby zastanawiamy się, kto będzie dla nas i oczywiście to jest też ważne, żeby te, te selekcje robimy na podstawie zdjęć, na, na, na podstawie opisu, który oni nam przesyłają, ale również na podstawie pewnych e, e, informacji, które mam, prawda, że jak na przykład jakiś dom kultury z jakiegoś małego miasteczka w Polsce e, e, napisze do nas, że jest, żeby, żebyśmy zwrócili uwagę, bo ta jedna osoba wspaniała jest i tak dalej, to może my zwrócimy na nią uwagę, więc e, mo-, może nawet wy podpowiecie nam, że my uważamy, że te i te osoby są wspaniałe.
Czyli najpierw online. Ja będę podsyłała swoich dziennikarzy, tak?
Właśnie dziennikarzy, a, a muszę powiedzieć, że ta rola e, e, osoby, której szukamy, no ma troszeczkę może coś wspólnego, może mieć z dziennikarstwem, czyli będziemy szukali osoby dynamicznej, pewnej siebie, e, więc jest, no tutaj zdradziłem trochę, ale ta osoba do jednej roli, y, osoba w wieku dwadzieścia pięć trzydzieści pięć lat, kobieta, szukamy właśnie o takich predyspozycjach właśnie y, dziennikarskich.
Już mam kilku chętnych. <laughs> Super, wobec tego teraz pytanie, czy możemy już coś zdradzić, jeśli chodzi o film Ostatni Klaps?
Znaczy, no na pewno nie zdradzimy fabuły, no bo wtedy <laughs> nie byłoby sensu robienia tego filmu. Natomiast mogę powiedzieć, że ten film będzie komedią. Będzie to komedia w takim stylu że francuskiej komedii pomyłek, czyli że prze, przez różne zamiany postaci, miejsca, akcji wytworzą się różne śmieszne sytuacje. To, to jest raz. Ważne jest to, że ten, że ten film będzie się dział jakby w paru prze, przestrzeniach. Będzie to zarówno zdjęcia w Polsce, będą tak zarówno zdjęcia w Cannes, jak i zdjęcia w Paryżu, czyli będziemy mieli taką troszkę produkcję polsko-francuską i, i też ta fabuła w tym filmie będzie się opierała wokół koprodukcji polsko-francuskiej, a co zatem mówi, będzie taki troszkę film, film w filmie, czyli troszkę film o robieniu filmu. Także tyle mogę zdradzić, no i na pewno będzie to komedia i no i oczywiście mamy jakieś tam elementy kostiumowe, bym powiedział, w ten, w ten, w ten sposób.
No i mamy już elementy napoleońskie w filmie. <laughs> Kostiumowe, tak, tak.
Natomiast no, co do fabuły, no to można powiedzieć, że no, będzie to postawienie ludzi w bardzo dziwnych i ciekawych sytuacjach, często, że muszą zmienić całe swoje życie i zacząć je po prostu żyć inaczej.
Mhm. Mhm.
Oczywiście w sposób wesoły, zabawny i to nie będzie jakaś ciężki film egzystencjalny o, o współczesnym dramacie inteligenta, tylko raczej, raczej człowieka, raczej komedia i raczej na pewno komedia, ale, ale taka bardzo, bardzo takim wydźwięku pozytywnym, oczywiście z happy endem, no bo bez tego nie ma dobrej komedii, żadnej.
Wspaniała komedia. Mhm.
No Happy End w Cannes jest film też, o.
No happy end jest w Cannes, także tutaj możemy zdać.
Chciałam się też zapytać, bo słyszałam, że to jest właśnie pierwszy polski film, który będzie zrealizowany na potrzeby V O D. Tutaj proszę o sprecyzowanie, wyjaśnienie, jak to wygląda.
Znaczy, no to jak, znaczy może tak nie do końca V O D, bo V O D się kojarzy z pewną już konkretną usługą tam pewnych y, operatorów y, satelitarnych. Natomiast y, jest to na pewno będzie to pierwszy film, którego dystrybucja będzie poprzedzona, będzie wcześniej w, w internecie. I to już jakby to się dzieje na świecie, że nawet duże wytwórnie, które robią premiery, to zanim jest premiera, powiedzmy premiera jest w piątek w kinie, to już w środę albo w czwartek albo we wtorek można już ten film ściągnąć, kupić legalnie, co zaznaczam legalnie, w dobrej jakości za bardzo przystępną cenę z internetu.
Kupić.
I w tym momencie też, co tu dużo mówiąc, to troszkę jakby uprzedzamy ten fakt, że jest duże, duże piractwo, czyli wychodzimy naprzeciw temu, że, że chcemy, żeby to było legalnie, a z drugiej strony też chcemy, żeby ci internauci, czyli ci na, nasi widzowie, a z drugiej
Ale z drugiej strony globalnie.
Mhm.
strony globalnie, bo ktoś może mieszkać w Los Angeles i może go sobie...
Bo możemy, bo możemy również film puścić w kinach, ale kina są w dużych miastach, nie ma kin w małych miejscowościach, w wioskach, a w wioskach jest internet, więc w tym samym momencie ten, ten, ta premiera może być w całej Polsce, prawda?
Gdzie wszyscy mogą w całej Polsce, a, ta, a też, no też mamy to jest taki ukłon w stosunku do naszych internautów, którzy będą oglądali.
Mhm.
Ale ja tak chciałem zauważyć, że ty tak troszeczkę więcej ode mnie mówisz jakoś, nie wiem, tak, bo ja tak patrzę na czas.
Dobra.
Normalnie to producent więcej, normalnie to producent więcej mówi, prawda?
Czas nam ucieka bardzo szybciutko, ale...
Jak, nie no, takie są jakby zasady, no.
No, no, no to tak, tak, taki zegarek jak w szachach, tak?
Jakieś, może jaki, może jakieś dodatkowe pytanie dla mnie, czy coś, nie? Jakieś na przykład, czy coś, o właśnie, o, o, o właśnie.
Panie Mariuszu, wobec tego teraz jest pytanie, jest pytanie prosto, prosto dla Pana.
O.
Jeśli pojawi się jakaś fajna jednostka, która faktycznie zaistnieje w tym projekcie, czy ma szansę na prawdziwą karierę filmową dalej?
Absolutnie tak, dlatego że my zrobimy, ja chciałem powiedzieć, że ja od, od dwóch lat robię w, w Cannes wielką galę, która się nazywa Polish Excellent Night. Jest ta gala robiona w Carltonie i te osoby będą na tej gali. Na tej gali są najwięksi producenci z całego świata. Ta gala już ma swoją renomę, co roku jest lepsza. <clears throat> Mamy coraz więcej wspaniałych partnerów medialnych z całego świata i mnie się wydaje, że jest szansa, żeby tych ludzi pokazać. My ich ubierzemy, te osoby, które wyjadą do Cannes, mamy projektantów mody, którzy ubiorą te osoby. My dajemy im wszystkie, damy im wszystkie atuty żeby były gwiazdami. Oczywiście wszystko od nich zależy, czy mają, mają to coś, czy mają, czy chcą, czy, czy chcą się pokazać, czy, bo muszą mieć parcie na szkło. Ja nie znam gwiazdy na świecie, która powie, no nie, no ja, no ja mogę zagrać.
No może Kuba Wojewódzki, on jest taki raczej skromny, prawda?
Ma bardzo duże parcie na szkło, największe jakie, jakie ktokolwiek w tym kraju, ale chodzi o to, ale to dobrze, ja nie mam nic przeciwko, przeciwko temu, tylko gdyby robił program, nie montował, tylko puszczał na live'a, tak jak my rozmawiamy, to nie byłby Kubą Wojewódzkim, bo Kuba Wojewódzki, ja byłem u niego i jest manipulatorem, to trzeba powiedzieć, on po prostu montuje tak, jak mu się podoba. Na przykład jakby zrobił, tutaj powiem, jakby zrobił coś takiego, że czy podoba wam się pani prezenterka, prawda? I byłyby brawa, a w montażu byłoby, czy podoba wam się prez- pani prezenterka i byłoby...
Brawa.
I on tak robi. To jest nieuczciwe. No ale jak się do niego chodzi, to się podpisuje taki cyrograf, że można zrobić wszystko.
I trzeba się z góry już na to zgodzić.
Tak jest. Ale w każdym razie uważam, że, że, że jest szansa w tym kraju naprawdę na osobowości, bo uważam, tak jak e, mówimy o, o Wojewódzkim, jedną rzecz ma wspaniałą, bo jest niesamowitą osobowością. Trzeba w tym kraju e, mieć jak najwięcej osobowości i nie trzeba mieć e, bojaźni.
A czy Polacy to mają?
Mają, tylko się boją, bo jesteśmy tak wychowani. U nas jest co? Nie podskakuj, nie wychylaj się, nie możesz, tu nie wypada, tu wypada, tu nie...
Czyli to nasza mentalność nas troszeczkę chowa w cieniu.
Nie, no trzeba po prostu iść, iść swoim rytmem. No nie można, co, co znaczy wypada, coś nie wypada, no. Jeżeli mam ochotę to robić, to to robię, no. I na tym to polega. To bogactwo aktorów na Zachodzie jest tak niesamowite, bo oni się tam nauczyli, że ja jestem sobą. A prawda, a w Polsce wszyscy cierpimy za miliony. Albo mamy trzech komików, mówimy, że trzech komików jest fajny i tych trzech komików gra we wszystkich filmach.
Wszyscy jesteśmy tacy sami, prawda?
Bzdura totalna, no po prostu. Więc trzeba mieć tą odwagę, bo na tym rynku brakuje. Tu się zwrócę do Państwa. Jest tak mało wspaniałych, ciekawych osób, że dla Was to jest szansa, bo to jest szansa, żeby wypłynąć, żeby pokazać właśnie, ojejku, ktoś popatrzy, mówi, niesamowity talent, niesamowita osoba i tak dalej. Więc jest o co walczyć, naprawdę. Ten kraj jeszcze może wchłonąć tysiące ludzi utalentowanych.
No tak, oczywiście na to będziemy liczyć i bardzo Was namawiamy, tak, namawiamy poznaniaków do tego, żebyście wzięli oczywiście udział w castingu i jeszcze raz podsumowując, przypominamy, kiedy są eliminacje u nas w Poznaniu, bo nas interesuje tylko Polsmak.
Właśnie. I po to jesteśmy tutaj. Tak, ale tylko jeszcze chcę powiedzieć, że pierwszego października rusza strona, czyli za parę dni w w w kropka zostań gwiazdą filmową kropka p l, gdzie się możemy zalogować i zgłosić się do programu, wysyłając zdjęcie. W październiku, w, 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 zgłos-, zgłoszenia są przez cały październik.
W listopadzie.
My wydzwaniamy do ludzi pod koniec października, których żeśmy wybrali. E, castingi są tutaj dziesiątego, jedenastego, dwunastego listopada.
dwunastego.
dwunastego listopada jesteśmy w Kupcu <clears throat> Poznańskim.
Tak jest.
Właśnie od siedemnastej?
<laughs> Od godziny siedemnastej.
Właśnie, od godziny siedemnastej można ich zoba-, będzie można zobaczyć na żywo i potem, ha, Dolce Vita. Cały program trwa piętnastego lutego ogłoszenie wyników, pod koniec stycznia mamy wielki finał i tak dalej. piętnastego lutego ogłoszenie wyników, pokażę wam gwiazdę.
To ja wobec tego życzę tego.
Ale już tu mamy gwiazdę, nie no, nie?
Już jest, już jest pierwsza gwiazda, więc zostały tylko trzy miejsca, moi drodzy.
Tak.
<laughs> Ja tylko tego życzę, żeby faktycznie jedną z tych gwiazd został ktoś od nas, czyli ktoś z Poznania, bo ja faktycznie myślę, że z Wielkopolski dobrze, bo faktycznie myślę, że mamy to coś i mamy ten potencjał.
Z Wielkopolski. Proponuję z Wielkopolski.
Serdecznie dziękuję za to przemiłe
Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.
spotkanie.
Takie.
Państwa już teraz zapraszam na króciutką przerwę, a my oczywiście o tym projekcie Zostań Gwiazdą Filmową będziemy bardzo dużo mówić w O N T V i będziemy na pewno Państwa o wszystkim informować bardzo szczegółowo. Teraz krótka przerwa i za chwilę kolejny gość. Do zobaczenia.